Wiesz, Buniu, że już zrobiłaś dzisiaj pół kilometra?
O, ale wiesz co, wiem, wiem, ale to ci uważaj, lubię cię.
Ja też cię lubię. Czy wiesz, że już zrobiłaś pół...
Tak, czuję się już zmęczona, czuję się zmęczona, i, ale wiem, że pokonałam kolejne, kolejną granicę swoich możliwości.
Tak.
Wydaje mi się, że półtora kilometra też zrobię, nawet dużo nie będę zmęczała.
I w dodatku będziesz po półtora kilometra najszczęśliwszą kobietą na świecie.
Tak.
Później oczywiście poziom szczęśliwości będzie stopniowo wzrastał.
Wzrastał, wzrastał, tak.
Tak. Bogu mi się skaczą tam i siam. Zimą po śnieżku tu i tam. Żółciutki szlak z Nowego Targu na Turbacz jest jednym z najprzyjemniejszych, najłagodniejszych spacerowych szlaków na ów wierzchołeczek. Potwierdzisz, że jest bardzo przyjemnie, prawda?
Tak.
I właśnie. Gdyby nie to ten śnieżek. <laughs> Gdyby nie ten śnieżek po kolana, a później po pas, to właśnie można by było nawet wbiec tańcząc i śpiewając. I pamiętaj, jak Gosiaczek mówi, że nagle ni stąd, ni zowąd w środku lasu pojawi się droga, odśnieżona droga, to ona się pojawi, nawet jeśli nie wiem, o czym mówię.
I nie jest to Fata Morgana. I ten bar piwny to też prawda, tak?
Mhm, ani hat... Jest, za dwa kilometry jest bar, owszem.
A?
O, spadła nam troszeczkę rozdzielczość z cztery K do siedemset dwadzieścia pikseli. Wilgoć zamieniła się w chropowatość, ale nadal jest bajkowo, prawda?
Czuję się jak księżniczka.
Jak to się czujesz?
Jak księżniczka.
Jak Śnieżka. Niewinna, prawda?
Czekaj, gdzie jest jakiś taki książę? Taki miły, dobry, pomocny. Aaaa!
No, tak właśnie wyglądają początki hipotermii i bredzenia maniakalnego. Nie, Buniu, to wycie to nie jest niedźwiedź, naprawdę. Niedźwiedzie, co by robiły niedźwiedzie w tak paskudnych warunkach atmosferycznych?
Szukają mnie!
Tutaj. Ten... Może być! No, otóż i obiecany przeze mnie kilka kilometrów wcześniej bar. Pamiętaj, nie rzucam słów na wiatr. Jak mówię, że w środku zasypanych śniegiem gór będzie bar, to będzie. A to, że dzisiaj akurat chyba nieczynny, bo jest jakaś leniwa środa czy owocowy czwartek,
Więc luzik.
Nie, tutaj yy, kiełbaski są, nie wiem, czy piwo jest. A kiełbaskę na ciepło można by było zjeść. O, schronisko na Turbaczu, pod Turbaczem właściwie. Ostatni biwak przed pięciominutowym atakiem szczytowym. Bunia rozanielona, szczęśliwa, nie może się już doczekać. No to pan Turbacz królem zimy dwa tysiące dwudziestego drugiego. O, sytuacja niezmienna od trzech miesięcy. Bardzo ładnie. Jak się czujesz, przekroczywszy kolejny raz e, granice swoich możliwości?
Luzik.
Luzik, prawda? Cóż to dla ciebie? Tyle co splunąć za siebie. Oby wiatr tylko na plecy nie zwrócił. <laughs>